Siema, z tej strony Hubert, witam was na kanale Lost Echoes. Tak na szybko nagrywam teraz dwie dogrywki do tego filmu i do jeszcze następnego. A to z powodu takiego, że wyjeżdżam do Holandii. I no, w dzisiejszym odcinku zwiedzimy sobie dworek z 1920 bodajże roku i mały domek obok niego. Więc dobra, zapraszam was do oglądania. Jest
Jazda.
sporo żuli musi mieszkać.
No.
A tym nic nie ma. Też nic nie ma. Idziemy dalej. Studnia?
Nie wiem tak.
Głęboko?
No, trochę. Chyba tak.
Trochę by się leciało.
Mhm.
To się często przebywa ogólnie, najwidoczniej.
Mhm.
Mhm. A, nowa kurtka.
Słowa, kurwa, ty. Jasne, pewne.
Nowa kurtka to jest wszystko. Jakieś papiery. Jakieś nazwiska. 98 rocznik.
Co ty gadasz?
Jakieś papiery 98 roku.
To przychodzi spać.
No to.
O kurwa, to jest tutaj. Historia lat. Występu.
To jest kurwa jakiś...
Jebany. Kurwa, ty bierzemy. Mój rozmiar. Kurde, kurwa, ty, kurwa, to jest dziura w podłodze, tej.
Ej,
Co?
Dziura w podłodze, to jest kurwa piwnica.
Ja bym tam nie chciał włazić.
Albo kurwa strych?
Dobra, jedziemy, dobra. To nie jest nasz główny cel ogólnie. Chodź, idziemy tam dalej.
No. Okej.
Obraz. Wow, stara lampa. Ubranka. No to jest dosyć bardzo opuszczone, zauważyłem. Ale dobra, nasz cel jest dalej. Dobra, idziemy chłopaki do naszego dworku. To jest kawałek tak jeszcze drogi. No, ale tu ładnie jest. Jakaś kapliczka na drzewie.
No. Kapliczka. O, widzę nasze miejsce docelowe już chyba.
Aha.
Potem powoli widzę.
Ładnie chyba.
Tego odpowiem, to jest dworek z 1920 roku.
Kurwa, tam to się pali, kurwa. Ej, tam to się pali.
Nie, no. Ale coś tam się czuje. Chodźcie w lewo, chodźcie w lewo. W lewo zobaczymy. Tam ogólnie dymy. No ale czuć w powietrzu spalenizną. No i jest nasz główny cel na dzisiaj.
Mhm.
To jest obora, a dworek jest tam. Rezerwat przyrody, dobra. Dobra. Chyba ktoś kłódkę wyłamał. I ogólnie. Dobra, może teraz kominiarkę. Więc mogą być po to pułapki.
Mhm.
W całym terenie, w całym kompleksie. No.
To się kurwa tam goni. To tak robi.
Mhm.
Mhm.
Tylko, że ja zgubiłem latarkę. Nie mam latarkę. Pojedę, trzeba by nie hałasować. Uwaga na stopnie, to takie o. Pusty pokój. I hałasu. Podłoga taka trochę niepewna.
No. Wiesz, stryk jest tak.
Kurwa,
To jest drabina.
Ty tam nawet jest kurwa gniazdo, kurwa, szerszeni chyba.
Chyba drabina.
No, o tam.
Pierdolamy.
No, spierdalamy.
Idź, złaź.
Bez kitu, no to znowu szerszeni.
Powoli.
Drabina przejebane jakieś. Mhm.
A w tym miejscu. O, teraz widać. Nasz główny cel jest tam, dworek.
No kurwa.
Wejdziemy tam.
No chyba nie. No.
Teraz z drugiej strony będzie, dobra, weź odwróć. Odwróć taktyczny. Powoli idzie. Chodź. Szerzej, chodź. Ja bym od razu dworek atakował. Jest nasz dworek. Tutaj trzeba ostrożnie chodzić i uważać.
Mhm.
Kurde, stare. Wow. Ciekawa miejscówka. Bardzo. A to jest wyjście.
No to nie wiem, co robię.
Może odkupi się dworek i tak sobie w nim zamieszkać.
Mhm.
Jest. O, jedna chatka tam. Wszystko sporo rozwalone tutaj jest, widzę.
Mhm.
Tam też sporo wandali widzę, że chodziło. Piwa proszę, stare wszystko. To betonowe tu. Takie schody w dół. No, pięknie widać, dobra, idziemy dalej. Trzeba zajrzeć.
Jakim wejściem tutaj wyjdziemy? To jest zamurowane ale też.
No.
Ty wie, to czy na kamera ile kamera? To jest przepiękne. Na razie tym wejściem. A tu uważać, czy patrzę, czy kogoś, czy ktoś jeszcze nie.
Mhm.
Nie. Ale ty, to nie było żadnego zakazu tutaj włazić nie wolno.
No tak.
Spiżarnia była? Coś w tym stylu?
No to jest, no.
No. Możliwe, że to spiżarnia była.
Mhm. Jest fajne mają też.
No, patrz, jakby.
Pewnie jakaś ona może.
I to jest uda się wejść.
No i jest dziura, jest właśnie to biorę.
No. To jest zamknięte, to jest właśnie nowa kurwa.
To wiesz, tutaj by było ryzykownie wchodzić, to ciekawe, co tam jest. To jest zwykła stodoła, bar. Pewnie? Ty no. Zwykła stodoła. Bez niczego. Pusta w środku. Ciekawe, co w tym miejscu było, co nie?
Mhm.
No, może kilka rodzin mogło mieszkać tutaj.
To nie, to wygląda jak jakaś kurwa ty, stajnia czy coś, to są takie kurwa słoty wokół.
Też tak, no. Jakaś obora.
Albo właśnie taka bara, no.
Chodźcie na dróżkę. Bezpiecznie będzie. Ale powiem, mega przepiękna miejscówka. Nie funkcjonowała jeszcze trochę, zanim opuszczony, bo na tamtych dwóch budynkach był ten numer domu pokazany. Do tego budynku tutaj wejdziemy. Powinno być ciekawie.
Ciekawie. No, tylko wszystko już opustoszałe bez sprzętu niestety. Ale jak macie coś, jakieś fajne miejscówki do podania, to z chęcią. To jest zejście na dół. To jest zejście na dół ogólnie. A i tu nie ma. A na dole?
No,
Gruz tam. I rękę. Dobra, można powoli zwijać.
No.
Stąd.
To jest całkiem można zobaczyć.
No, jeszcze stację kolejową widzimy.
I tą chatę to gdzieś chyba do
Ale właśnie to był też jakiś dwór.
Co?
I można go w sumie też zobaczyć. Nie powiem, że nie. Jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie dać lajka, suba i dzwona. Siema.